Hej, wracamy dzisiaj do Affliction League w Path of Exile, a wy jesteście na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję je po polsku. Dzisiaj chciałem pokazać wam generalnie dosyć prostą rzecz, a mianowicie mam na myśli inkubatory. Inkubatory są to takie przedmioty, które możecie sobie zaaplikować na przedmioty, które nosicie, a następnie one będą odliczać ilość zabitych potworów. No i jak zabijecie określoną liczbę tych potworów, to wypadnie wam jakiś rodzaj ekwipunku albo waluty. Różnie to bywa, są bardzo różne inkubatory. I tutaj akurat na ostatniej mapie, jaką sobie robiłem, wypadły mi trzy inkubatory. Jeden jest taki, z którego wypadnie mi esencja jakaś, nie wiem jaka, jakaś esencja. I aby to osiągnąć, muszę zabić nieco ponad 4000 potworów, tak jak widzicie tutaj w opisie. Druga to jest esencja na pancerz i to pancerz, który będzie six linkiem, czyli będzie miał 6 slotów na klejnoty. Szczerze mówiąc, nawet tego nie widziałem wcześniej, więc teraz jak na to patrzę, to jestem troszkę podekscytowany, z tym, że muszę zabić prawie 30 tysięcy potworów, żeby ten pancerz mi wypadł. No i trzecia rzecz to jest inkubator, z którego wypadnie mi jakiś item, jakiś przedmiot związany z blightem i aby to miało miejsce, muszę zabić niecałe 9000 potworów. No i jeszcze tylko dodam, jakby ktoś miał wątpliwości, że tych inkubatorów jakby, no bo inkubator to coś, z czego się będzie ten przedmiot wykluwał, tak? Można to tak pewnie nazwać, czy tam wylęgał. I mogę ich mieć w danym momencie tyle, ile mam rzeczy w ekwipunku, tak? Także całkiem sporo, nie wiem, 7, 8, coś koło tego. Także myślę, że aby wam to pokazać, najlepiej będzie, jak odpalimy sobie jakąś mapkę. Wezmę sobie, tak, generalnie obojętnie na co to wkładacie. Wezmę sobie ten inkubator, nałożę na broń. Jak widzicie, pojawia nam się taki dodatkowy pasek. Tak, że teraz ta broń też inkubuje, tak, czyli wykluwa jakiś przedmiot związany z esencjami. To sobie powiedzmy nałożę na, nie wiem, na amulet, tak? Tym samym też pokazuję wam, że na unikalne przedmioty też możecie sobie to nakładać, tak? I teraz ten unikalny przedmiot będzie mi inkubował ten pancerz, który będzie six linkiem, czyli będzie miał 6 socketów na klejnoty połączonych ze sobą. No i ten inkubator, który będzie inkubował jakiś przedmiot związany z blightem, nie wiem, powiedzmy, że nałożę sobie na pas, tak? To nie ma żadnego znaczenia. No i dobra.
Weźmy sobie jakąś mapkę, bo to chyba tak naprawdę jest tyle, jeśli chodzi o inkubatory. Jak widzicie, progres przy okazji, szósty poziom ukończony. Robię teraz powoli siódmy poziom, weźmy sobie, też tylko jeszcze zaznaczę, że mam co najmniej jedną mapkę każdego poziomu, także jak wszystko dobrze pójdzie, to jestem też na dobrym szlaku, żeby odhaczyć wszystkie mapy poziomu siódmego. W tym momencie zazwyczaj staram się jednak je zupgrade'ować do poziomu 20, znaczy dodać im 20% quality. Robi się to tym Cartographer's Chisel, czyli takimi dłutami kartografa. Najlepiej jest to zrobić najpierw i najlepiej na mapie zwykłej, w sensie białej, bo wtedy każdy taki przedmiot daje nam plus 5 quality. No i na końcu wrzucam sobie ten przedmiot, żeby zrobić z tego mapę unikalną. Patrzę na szybko, czy tu jest coś dla mnie strasznego. Zazwyczaj rzeczy, które albo zmniejszają, dają przeciwnikom, potworom na mapie odporność na obrażenia fizyczne, jest dosyć niemiła, a dodatkowo bardzo jakby krytyczna dla nas jest modyfikator, który powoduje, że wysysanie życia z przeciwników nie działa, bo my tylko w ten sposób pozyskujemy życie. Więc jak taki modyfikator trafię, no to niestety muszę albo mapę po prostu wyrzucić do śmieci, albo ją modyfikować dalej. Są pewne sposoby, żeby jeszcze coś z tym zrobić, albo przynajmniej się postarać.
I can't do this just yet.
A jak wrzucę sobie taką mapę, nie wiem, powiedzmy, że damy jeszcze Syndicate, żeby było ciekawie. No i lecimy. Myślę, że może tym razem postaram się zrobić tą mapę dla was, czy pokazać wam tą mapę całą. Nie wiem, czy coś tu mi się włączyło. Jakoś to skakanie mi dziwnie działa. Może mam jakiś ping nie najniższy z jakiegoś powodu. No ale tak, jak będzie mi szło w miarę znośnie, to myślę, że może nie zrobię żadnych cięć, żebyście mogli się naoglądać. O, tutaj mamy pierwszy event związany z fortyfikacją, z syndykatem, przepraszam, tylko ten konkretny event to jest event związany z fortyfikacją, gdzie
I stay true to my word, Exile. Did you?
My spirit is spent.
oni mają tutaj taką małą twierdzę.
Oh, Exile. Another deal? Conquerors don't just win fights.
Dobra.
They put people in positions where it benefits them most.
A nie.
You dishonor me.
Może zrobimy to.
Imprisonment is for slaves.
Thanks to your hard.
Unveil. Mamy coś tu ciekawego dla nas. Może to najbardziej, chociaż to i tak jest różdżka, także na pewno nie będziemy korzystać.
Warm night.
Czy tutaj coś jeszcze w tym zakamarku znajdę? Nie bardzo. To skaczmy sobie dalej. Dobra. Ta mapa jest dość nietypowa. Tutaj też, tak jak pokazywałem wam w jednym z poprzednich filmików, staram się nosić te Orb of Alchemy, żeby te strongboxy modyfikować, jeżeli mi się uda. Jeżeli będę o tym pamiętał. Coś mamy, to sobie może wezmę. Tutaj mamy jeden event z syndykatu.
I can't do this just yet.
Odhaczmy go. Jeśli się oczywiście uda, bo to są te, które lubię najmniej.
You're not gonna send me back to the dark! Not on my life! <laughs> Oh, you got me in the lung!
Ale dobra, udało się.
Let me recruit a numpty to this job. Good choice, Exile.
Dajmy to.
Yep, you won't regret.
Exile?
A tego nie zabrałem. Mamy teraz pas. Pas też raczej nie dla nas. My używamy tych Rustic Sashów ze względu na dodatkowe obrażenia fizyczne. Tak, chyba raczej jak mam taki wybór, to wybieram to.
Be careful.
Nie mogę trafić w ten kufer. Nie wiem, czy to już nie jest boss. A nie, to był tylko boss. Tam w sumie coś <laughs> leżało i to chciałem wziąć, ale albo przynajmniej zobaczyć, co to jest, ale też zmisklikowałem, w czym co zdarza mi się dosyć często. Mapa z losowego chesta, z losowej skrzyneczki, także generalnie zazwyczaj jednak polecam ich otwieranie, bo naprawdę z takich zwykłych skrzynek zdarza się, że wypadnie nam, właściwie co mapę wypada nam, nie wiem, albo jakaś mapa, albo jakaś ciekawsza waluta z takich zwykłych skrzyneczek, także jak tylko macie czas, to naprawdę według mnie opłaca się je poklikać. Ja też w sumie troszkę z tego powodu staram się używać ten okrzyk jak mogę, jak nie mam go na cooldownie. Dobra, jeszcze tam skoczę, to jest bliziutko, a tutaj może coś jeszcze będzie. Nie, też tylko jeden chest, w którym nic nie było. Dobra, lecimy dalej, ok. I teraz chyba już do bossa mogę się dostać? Nie, jeszcze, chociaż nie wiem. To nic. Czy to jest... Tak, to wezmę.
They can't do this just yet.
Może a nuż coś fajnego to będzie. Kontrakt do heistu. Tutaj mamy więcej kontraktów, bo jest sama skrzynka. O, chyba też, o, i też mamy tą szczelinę, albo chyba też jak ktoś mnie poprawił w komentarzu, zdaje się po polsku poprawnie to się powinno nazywać otchłań. Także przepraszam, że nazywałem to szczeliną, ale według mnie to przypomina szczelinę. Ale tak, ale chyba rzeczywiście powinno się na to mówić otchłań. Także dziękuję bardzo za komentarz i od teraz będę się starał tak na to mówić. Tutaj dużo się dzieje.
My spirit is spent.
Ci przeciwnicy są bardzo mobilni. Ale dobra. Tu jest jakiś klejnot. Co prawda chyba nie najlepszy, bo nawet mi się z automatu nie wyświetlił na moim filterku. Ale tak czy siak sobie go wezmę. Dobra, teraz może już ta arena. Chyba tak. Tak, z bossami ciągle idzie łatwo. Może nie tak łatwo jak jeszcze, nie wiem, 3-4 dni temu, jak byliśmy gdzieś tam na mapach 5. poziomu. Szczególnie, że właściwie sprzętu żadnego nowego nie mam od tamtego czasu, ale ciągle jest w miarę ok. Ciągle inwestuję w Blighta. Szczerze mówiąc, ostatnio nawet mi się trafiła jedna mapka z Blighta i z niej chyba nawet te inkubatory mi wypadły, także dobrze się złożyło. Ok, no i zobaczmy, jak stoimy, tak? Tak jak widać, 803 potwory udało mi się zabić. Tak, także te 803 będę widział na każdym. Oczywiście tutaj te 803 to już jest dosyć istotna liczba, tak? Wydawałoby się, że jeszcze jakieś 4 takie mapki, zdaje się, i dostaniemy tą esencję. Tutaj troszkę więcej, tak? Nie wiem, 7, coś koło tego. No a tutaj daleka droga, ale to ciągle może być, chociaż no, to będą pewnie dziesiątki tych map, coś pewnie koło 25, coś koło tego, także dużo, naprawdę dużo roboty przed nami. Chociaż też myślę, że są pewnie mapy, na których tych potworów jest troszkę więcej niż ta, na której byliśmy, ale być może też są mapy, na których potworów jest mniej niż ta, na której byliśmy, także zakładam na ten moment, że to jest jako taka średnia. Okej, dobra. Tak naprawdę to jest, zdaje się, tyle. Ewentualnie jeszcze tylko dodam, że ten inkubator po prostu jak wam ten przedmiot się wykluje, no to ten przedmiot wypada normalnie na ziemię, trzeba go podnieść, a to ta notyfikacja o tym, że przedmiot inkubuje jakiś inny przedmiot, po prostu wam znika. Nie dostajecie chyba żadnego dodatkowego komunikatu, a nawet jeśli to on jest mało widoczny. Także ciągle musicie ten przedmiot podnieść normalnie z ziemi, jak każdy inny, i z tego też powodu nie do końca nawet czasami Zdajemy sobie sprawę, że coś nam wypadło z inkubatora, bo czas od aplikacji tego inkubatora do momentu, aż ten przedmiot nam wypadnie, jest dosyć długi, no ale tak czy siak zawsze jest to jakieś dodatkowe źródło przedmiotów, także wydaje mi się, że z tych inkubatorów naprawdę warto korzystać. Uwaga, tylko jeszcze jedna, oczywiście jak przestaniecie używać danego sprzętu, tak, na przykład znajdę lepszą broń, zanim to mi się zinkubuje, no to trudno, to muszę trochę się poświęcić i jeszcze tą bronią powalczyć i ten pasek wypełnić, tak, wykluć tą broń, albo zmieniam broń i niestety tracę ten inkubator już bezpowrotnie. Także to też pewnie warto mieć na uwadze i w momencie, kiedy mamy jakieś rzeczy w naszym ekwipunku, które są słabsze, które generalnie na przykład planujemy niedługo zmienić, bo liczymy na to, że nie wiem, z tej czy z tamtej mechaniki coś znajdziemy, no to pewnie to są przedmioty, które warto pomijać, jeżeli zastanawiamy się nad użyciem tych inkubatorów. Raczej warto je aplikować do elementów ekwipunku, które wydaje nam się, że będziemy długo, długo używać. Ok, teraz to już chyba naprawdę wszystko, co wiem, jeśli chodzi o inkubatory. Mam nadzieję, że przynajmniej część z Was się czegoś dowiedziała, albo chociaż podobała Wam się nasza mapka. Nie jest nic chyba skomplikowanego w tej mechanice nie ma. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli Wam się podobało, wszelkie komentarze oczywiście oraz rzucenie okiem na inne moje materiały mile widziane, a my z Path of Exile widzimy się już wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze, grając w gry. Trzymajcie się, cześć.